To już jutro nowy update do Pet Simulator X, a to są podsumowanie wszystkich przecieków, które do tej pory mamy, jeżeli chodzi o nowy update. Mamy... Y, jest już the update timer, no proszę, Lucky Blocks Event, y, słuchajcie. I mamy te Lucky Bloki, które będą, już jest to potwierdzone nawet dźwiękami, Lucky Bloki będą tutaj, słuchajcie, y, nowy świat z Lucky Blokami i chyba za Rainbow Coinsy, tak mi się wydaje. Yellow Lucky Block, no to jest nazwa tych Lucky Blocków, które do tej pory zostały jakby wyciągnięte z gry. Mamy jajka, Egg Lucky. Y, Nie wiadomo, czy to będzie event, bo zazwyczaj powinno być do dwóch, trzech nowych jajek. Na razie mamy tylko jedne. I te jajka w ogóle były podobne do tego z Easter Eventu. Pamiętacie te jajeczka? No ciekawe. I patrzcie, tu są pety, które wyciekły. Mamy huge, te, nawet huge'a jakiegoś. Mamy też e, secret, jakiś Game Pass, czy, czy, czy cokolwiek, nie wiem, co to będzie, jakieś jajka. Y, Być może dwadzieścia jajek naraz, od, od, buying dwadzieścia ekskluzywów, może też kupowanie tyle jajek, to jest trochę dziwne. Słuchajcie, jakaś oferta. dziesięć jajek za cztery tysiące, cztery tysiące i pół, cztery i pół tysiąca za dwadzieścia jajek. Ciekawe. No i trading. Mamy, słuchajcie, stanowiska, gdzie będziemy mogli tradować za pety. To jest naprawdę mega opcja. Mam nadzieję, że to będzie fajne rozwiązanie. Także zobaczymy. Możemy też dostać jakieś It's selling pets. For... Mam nadzieję, że za Robuxy, słuchajcie, będzie sprzedawane te pety, ale będą jajka. Także, moi drodzy, zapowiada się mega.